Dzień dobry, kochani, witam Was bardzo serdecznie na naszej gimnastyce, tej jak co dzień. Zaczniemy od mojego ulubionego, <laughs> który już mi się tak jakoś sposobicie spodobało, tak się dobrze potem czuję. I jest takie jakieś proste to ćwiczenie do zrobienia, czyli opieramy nogę na stabilnym meblu, <laughs> no bo ćwiczymy w domu, ewentualnie jakbyśmy byli w parku, to można ładnie, posłuchajcie, jest ławeczka, o ławeczkę, albo o pieniek, albo w lesie o przewrócone drzewo, <laughs> czy ścięte. <laughs> I lecimy. Raz, dwa. Chmury krążyły, jest jakoś tak przyjemnie, nie jest gorąco, tak by powiedzieć. Krążyły chmury, zapowiadali burzę, ale jakoś nie dotarła. Przynajmniej jak na razie jeszcze żadna burza. Gdzieś jakieś chmury może, ale widzicie, słoneczko przebija. Jest tak przyjemnie. Taka fajna pogoda. Ja to taką lubię upał, ale posłuchajcie, jak już tak praży, tak jak jest czasem przed burzą, to po prostu i duszno, i gorąco, i takie jeju, jeju. Kiedyś byłam w Tunezji i siedziałam na plaży, to znaczy próbowałam siedzieć na gorącym piachu. Słuchajcie, to nie da rady, to nie jest tak prosto. Ja się zastanawiałam, dlaczego tam właśnie w Tunezji, dlaczego klapki są, <laughs> chodzi się do morza i idzie się w klapkach do tego morza. Dlaczego tyle tych klapek tam stoi? No ja też szłam, bo się nie da iść po gorącym piachu. O, to jest tak. Dobrze, to ta noga. Dobra, teraz druga. Uj, jakoś tak kolorystycznie się dzieje do tego stołeczka. <laughs> Obrałam. O, to mi się udało. Kochani, tak to jest. Ja was tutaj motywuję. Siebie motywuję. Jak to jest samodyscyplina. Tak, samodyscyplina to jest bardzo istotna sprawa. No bo dyscyplina i samodyscyplina to tak człowiek musi nad sobą zapanować. I piękny komentarz jest, Jolu, dziękuję. Właśnie Jola napisała. Czytajcie, kochani. Właśnie, bo to tam też trwa. Nie ma dużo komentarzy, ale są takie konkretne. Jak właśnie piła piołun i w aptece można kupić jakąś taką nalewkę piołunową. I właśnie, żeby nad tymi, posłuchajcie, pasożytami w organizmie, żeby powalczyć i żeby przestać jeść słodycze. Kochani, bo słodycze to można jeść, ale też nie może tak być, że te pasożyty w nas siedzą i rządzą, a my jeszcze nie mamy świadomości, że to tak jemy dla nich, a nie dla siebie, nie? No. Także temat już to omawialiśmy, to nie będziemy do niego wracać, ale samodyscyplina. Samodyscyplina właśnie. Jak jest, jak się człowiekowi poprawia. Bo tak, kochani, czasem zapominamy, żyjemy tak tym dniem codziennym, takim szarym codziennym dniem, jak to mówią, i co? Z pracy do domu, w domu do pracy, z domu do pracy, albo w domu już jesteśmy i cały czas w domu. I kochani, przestajemy tak się orientować się, przestajemy spotykać inne osoby i jakoś tak Jakoś zostajemy w tym miejscu, gdzie jesteśmy. A jak już stanęliśmy, tak w cudzysłowie stanęliśmy, prawda, z działaniami, to już jakby się człowiek cofał. Także jak jest cofanie, to no kochani, ale to jeszcze życie przed nami. Przypominam, moja Gizela, 94 lata, byłam 29 czerwca na urodzinach, moja sąsiadka tutaj. Całkiem sobie fajnie radzi. Jest sama, mieszka. Dobrze, kochani, to zaraz przejdziemy do drugiego ćwiczenia. Jest takie powiedzenie, nic nie robić, nic nie będzie. I to tak jest, kochani, że tak, najpierw jesteśmy zmęczeni. Kochani, przygotowanie do następnego ćwiczenia. <laughs> Ja tutaj pogadam w międzyczasie. Siedzimy sobie na stołku i będziemy robić skłony do przodu. Posłuchajcie, jesteśmy zmęczeni życiem, problemami, tym wszystkim takim, posłuchajcie, negatywizmem wokół nas. Jak człowiek też ma w pracy jakieś towarzystwo, które człowieka wkurbia, nie, przepraszam, albo maszyna, albo tam coś się dzieje, jakaś sytuacja, czy w domu jest tak, to trzeba zacząć budować takie odskocznie. Odskocznie, by móc spojrzeć innym okiem na naszą codzienność. Taką odskocznią jest właśnie takie 20-30 minut gimnastyki. Bo jesteśmy tu i teraz. I się skupiamy na tym, co robimy. To tak jak wyobraźcie sobie, byśmy jechali rowerem z dużej góry. Z dużej czy z mniejszej. W ogóle z góry. Zobaczcie, taka musi być koncentracja, żebyśmy gdzieś cokolwiek, jakiś kamyk czy cokolwiek, bo tak to się wyłożymy i co? Po nas. I zobaczcie, i to wtedy powoduje to, że się skupiamy na tej jeździe i te wszystkie inne myśli odchodzą. I to samo jest tu. Jesteśmy tu, ćwiczymy, robimy to z radością. Najpierw jest nam może ciężko, ale to przezwyciężamy. Posłuchajcie, kochani, pierwsze 2 tygodnie zawsze jest najtrudniejsze. Przezwyciężamy, przechodzimy. Takie właśnie samodyscyplina jest nam potrzeba, żeby przejść te 2 tygodnie i żebyśmy mogli zobaczyć, że świat jest inny. A jaki jest świat? Nie taki, jak nam się wydawało. Nie jest tak, że jest zawsze źle. No nie, ale jak nam jest źle, to uważamy, że jest zawsze źle, prawda? Zobaczcie. I jak człowiek odpocznie, to wtedy ma inne pomysły, nowe spojrzenie i to nowe spojrzenie nam pomaga, by o, może byśmy to tak zrobili, a może byśmy to zmienili, a może byśmy meble przestawili, ale jak nam się nie chce, bo jesteśmy zmęczeni, tacy skołowani tym wszystkim, no to kochani, to nie ma. To nie ma nic nowego ze starych rzeczy, nic się nowego nie zadzieje, jak będziemy cały czas tkwić uparcie w tym naszym jakimś świecie, który nam się wydaje, że to jest nasz i my wiemy najlepiej i jest w ogóle najważniejszy. Kochani, ja nie twierdzę, niech ono będzie najważniejsze. Tylko próbujmy spojrzeć na nasz świat innymi oczami. Dobra, jak już siedzimy, to będziemy robić skręty. Raz. Wczoraj zwróciłam uwagę, że jak się skręcam, To głowy nie przekręcam. A to, kochani, chodzi o to, żeby też głowę przekręcać. O. Siedzimy i się przekręcamy w prawo, w lewo. Także ta samodyscyplina jest nam w ogóle potrzebna. To tak, kochani, pamiętajcie, jak człowiek ma i cały czas to samo ma i ciągle mu się wydaje, że już tak będzie do końca życia i wtedy jak przychodzi jakiekolwiek załamanie, czy to choroba, czy coś, to wali nam się świat. Oczywiście w cudzysłowie, ale chodzi o to, że już się przyzwyczailiśmy, że będzie tak cudownie, że będzie taki spokój. A tu nie, jak już doszliśmy do momentu, że będzie spokój, że już jest, że już tak nam jest dobrze. Jak nie choroba i to zawsze przychodzi coś, co w ogóle o tymśmy nie myśleli. Zauważyliście? Takie coś jest, prawda? Bo myśmy sobie, jak to się mówią, że Pan Bóg się śmieje z naszych planów. Zacznijmy planować i nam nie wyjdzie. Ale zacznijmy marzyć i wtedy tak krok po kroku i wtedy przychodzi. Przychodzi zmiana, przychodzi nowe, bo co jest w życiu najpewniejsze? W życiu najpewniejsza jest zmiana. <laughs> No bo jak możemy sobie zagwarantować? Jest tak, jakby ktoś był zainteresowany, to jest taki na YouTubie kanał, posłuchajcie, Polak na Krymie. I on pokazuje tam rzeczywistość. Jak się ludzie kąpią na plaży, ile jest stopni, jak to wygląda. Ktoś tam coś w komentarzach, on mówi, no ale ja tu mieszkam. Zobaczcie, Polak, który wyszedł, on pracował w Norwegii, poznał przez internet Rosjankę, pojechał chyba gdzieś tam na Syberii najpierw, no ale to tam, to trzeba oglądać, bo ja to tak przy okazji zerkam. Ale faktycznie, no i tak mówię, że jest teraz bardzo gorąco. I jak to jest? Warto zobaczyć. Właśnie zobaczyć, jak żyją inni, bo jeżeli tylko widzimy te same nagłówki i słuchamy to, co mówią w telewizji, kochani, niech mówią, ale miejmy też swoją wizję i nie swoje zdanie na dany temat. I teraz mając samodyscyplinę. Wracamy do samodyscypliny. O, temat mi się dzisiaj otworzył. Dobra. Dość tego stołeczka w kolorze szaro-białym. No to tak reklamuję obi nieoczekiwanie. Dobrze, kochani, to ćwiczenie było wczoraj fajne, czyli będziemy zginać. Zginamy, ja stanęłam bokiem. Zobaczcie, łokcie i teraz będziemy tak do góry. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Podnieśmy dzisiaj głowę. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Ja rozumiem, że trzeba się czasem wyspać, kochani. Ja też, ja wam opowiadam. Kiedyś 5 godzin spałam po południu. Ale jednego dnia się wyśpimy, drugiego dnia się wyśpimy, trzeciego dnia się wyśpimy, a czwartego to już nas plecy bolą od leżenia. I trzeba wstać. Trzeba się zmotywować i powiedzieć nie, to tak nie będzie.
Że ja tutaj będę teraz leżeć i już mi się nic nie chce, i już mi się nic nie opłaca i jest wszystko źle i w ogóle życie płynie. Panta rhei. Życie płynie. Płyńmy. Może popłyńmy pod prąd. Jak wszyscy idą tam, to się my zatrzymajmy. <laughs> Jak się mówi sąsiadka, co będziesz się gimnastykować, kobieto, stara baba jesteś, albo do faceta, że to co ty chłop będzie się... O to chodzi, że trzeba zacząć. Na początek gimnastyki nigdy nie jest za późno i nie ma takich lat, które by były za późno. Posłuchajcie. Bo jak leżymy w łóżku, to palcami ruszamy, tak jak wam opowiadałam, stopy chodzą, ręce chodzą, oddychamy. To nie ma i tu wymówki nie ma. Także kłania się to sama dyscyplina. Czyli narzućmy sobie, zróbmy sobie jakieś zobowiązanie, że będziemy robić 3 przysiady dziennie. Nie, zacznijmy od jednego, że w ogóle zaczniemy robić przysiady. Ja ci, Jolu, gratuluję 30, 50, przepraszam, przysiadów. No kochani. A też nie było prosto, prawda? Nie było prosto. A no właśnie, tak jest we wszystkim. I przychodzi życie, przychodzi jakiś problem i my mówimy, bo się nie da. Nie. Zacznijmy szukać rozwiązania, bo ten problem albo jakaś taka problemowa osoba po coś do nas przyszła w jakimś celu. Żebyśmy może zobaczyli, a może my podobnie się zachowujemy i ta osoba jest lustrem. O, mnie dzisiaj wzięło na gadane. <laughs> No tak, kochani. Ja też mówię do siebie, bo wiele rzeczy też później jak mówię na głos, to później siebie słyszę, bo też zawsze oglądam, czy robię dobrze. Dobrze, kochani. To robimy skłony. Stoimy sobie szeroko na nogach i takie normalne skłony do podłogi. Raz. I wyprost. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. Do 30. 25. 26. 27. 28. 29. 30. Jeszcze dwa. 31. 32. I to była minuta.
I teraz już nie ma na kogo zrzucić. Tak, te nasze tłuszczyki, te moje resztki oponek, bo jeszcze niedawno była całkiem konkretna ta oponka, to jest moja własna praca. Ja się bardzo starałam, żeby tą oponkę sobie tutaj zahodować. A teraz mam na to wpływ realny, czyli zaczęłam ćwiczyć i schudłam. I zrobiłam wszystko, robię wszystko. 20 minut dziennie, nie trzeba więcej, zacząć od 10. Żeby ten tłuszczyk przemienił się w mięśnie. Okej. Dobra, to teraz takie lżejsze. 2, 3, 4, 5. Czyli stoimy sobie na lekko rozstawionych nogach. Na 5 wyrzut ramion, rąk do tyłu. 5. Raz, 2, 3, 4, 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 5. I teraz zobaczcie, kochani, ile było w życiu sytuacji, że mówimy, nie, odpuściliśmy. Nie będę liczyć, bo mi się będzie myliło, każdy liczy sam. <laughs> Kochani, odpuściliśmy. Później była druga sytuacja, nie, bo tak później myślimy tak, bo takie sytuacje to będą zawsze. I nagle się okazało, że już ta sytuacja się nie powtórzyła. I ile lat musimy czekać, żeby dana sytuacja się powtórzyła? To była sytuacja, w której mogliśmy zareagować. Bo na przykład, nie wiem, przeczytaliśmy jakąś dodatkową pracę w ogłoszeniu, że nie wiem, posłuchajcie, to jest każdy. Każdy ma jakiś swój wycinek, na czymś się zna i mógł pójść na dodatkową pracę. I mówi, dobra, raz w tygodniu, może w sobotę, może tu, może tam. I będę miał parę groszy więcej. Kochani, to już nawet nie o te grosze chodzi, tylko chodzi, że o to pójść do ludzi, bo może się okaże, że tam, ja tutaj pracuję dodatkowo, a tam jest praca na cały etat, fajnie płatna, bo ktoś na przykład za 2 miesiące pójdzie na emeryturę. I w firmie, bo to wiecie, to jest taki niuansik, to tylko jest wiadomości firmie i szukają kogoś na to miejsce. A ja się sprawdzę i powiem, posłuchajcie, dajcie mi szansę. Spróbuję. No, zobaczcie. I to się nazywa sytuacja, która się, drzwi nam się nagle otworzyły do takiej nowej pracy. O informacja, która przyszła tylko dlatego, że akurat poszliśmy gdzieś tam komuś coś pomóc. I w tym momencie pomożemy sobie. I to są te sytuacje, które raz się trafiają i nam się wydaje, nie, nie, nie będziemy podejmować tematu, ależ absolutnie jest mi tu dobrze, nie będę nic zmieniać, a to jest takie, nie, a w ogóle nie idź. No wiecie, jak to jeszcze wszyscy mówią, ale w ogóle nie idź. No to ja mogę powiedzieć tak, jak ktoś mi mówi nie idź, no to daj mi kasę.
Nie mów do mnie, nie idź. Nie rób tego. Dobra, to daj mi kasę, będę teraz siedzieć w domu. A i teraz zaraz zobaczycie, że to tak, jak to łatwo się mówi, nie idź, nie rób. No dobrze, to jaki ty masz pomysł? Bo powiedzieć nie jest najprościej. Ale tak naprawdę to co masz na myśli, mówiąc do mnie, nie rób tego? To znaczy, co powinnam zrobić? Daj pomysł. A i wtedy się okazuje, że a ty, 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 ty. Dobra, kochani, dawnośmy nie byli na podłodze. Wczoraj to ominęło, lecimy na podłogę. Kochani, ja już się przygotowuję do ćwiczenia. Kładziemy się na boku i jeszcześmy takiego ćwiczenia nie robili, ja też nie. Tylko widziałam. <laughs> Na boku. Równiutko, zobaczcie, na boku i będziemy podnosić nogę. Także tu się podpieramy. Dobra, przytrzymam się ręką. Raz, dwa. <laughs> Także kochani, tak to jest, że trafiają nam się w życiu okazje, których mówimy, tak lekceważymy. Nie, tam za tydzień też przyjdzie. Nie. A jak się już nigdy nie powtórzy, to czasem jest tak, że na przykład spotykamy daną osobę, a później całe życie wspominamy, kuźwa, a można było. To po co? Podejmuj działanie. Najwyżej zrezygnujesz. Posłuchajcie, kochani, zawsze można zmienić zdanie. Jak to mówią, tylko krowa zdania nie zmienia. Bo ona ma jeść i mleko dawać, nie? <laughs> Ale wymyśliłam. <laughs> Nie, ale chodzi o to, żeby właśnie, i to się nazywa życie, żeby iść z życiem. Prawda? Uff, nie jest prosto podnosić tą nogę. Dobra, jeszcze 15 sekund i będzie minuta. I zmienimy stronę. O, kochani, nie było prosto. Ja jednak ta prawa strona coś mi tam gdzieś dokucza. Wczoraj się masażerem masowałam. Ktoś nie zna, to polecam, jest odcinek chyba, jak to było? Ćwiczenia, no i masażer. No to zobaczycie, jak ten masażer działa. Także się wymasowałam wczoraj tutaj, aż mnie tu boli. No jak to człowiek się dorwie do sprzętu. Okej, dobra, podpieram się, bo to tak na boku nie jest prosto się położyć i podnosimy drugą nogę. Także kochani, tak to jest. Życie jest ciekawe i zobaczcie. Nie byłoby nas tutaj, gdyby nie mój pomysł. Taki, kochani, pomysł. No już te oponki mi po prostu zaczęły przeszkadzać. No jak to tak człowiek wygląda? No musi mieć jakąś taką figurkę, nie? Zadbana babeczka. A każda z nas ma być i jest zadbana. To jak jest zadbana? No to się stara poprawić. I nie mówię, że się stara, tylko poprawia. A jak poprawia? Gimnastykuje się codziennie 10 minut.
To nieważne o której, tylko żeby wprowadzić to w rytuał. Tak jak pijemy kawę, to tak zaczynamy się gimnastykować. Żeby mieć właśnie czas dla siebie. To jest takie nasze królestwo, nasz czas dla siebie. No powiem wam, że niewygodnie się leży, ale muszę zejść. No nie wiedziałam, że to będzie aż tak twardo. <laughs> O, i to jest wymówka. O, za twardo. Nie będę robić. Dobra. Kochani, jedziemy z koksem i robimy... Dawno nie było naszej kobry. Teraz tak, kilka ruchów takich, żeby się... O, aż słońce za mnie zaświeciło mi w oczy. Raz. Przygotowanie. Jeszcze się posłuchajcie, kochani. Na razie jeszcze się przygotowujemy. Próbujemy się rozruszać. I za chwilę ruszymy. No. I do biegu gotowi start. Raz, dwa, trzy, cztery. Kolana razem. 5, 6. Łokcie wyprostowane. Głowa do góry. 7. Przy tym 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. To dopiero minuta. 23, 24, 25. Jedziemy. 26, 27, 28, 29, 30. Jedziemy dalej. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, do 40 i zostajemy. 40. I luzujemy ciało. No. Łapiemy się za jedną nogę, za drugą i o.
To tak w ramach rozluźnienia. Tak, bo jak już jesteśmy sprawniejsi, nie stresujcie się, ci co nie mogą, nie stresujcie się. 3 miesiące. 3 miesiące, żeby zrobić tak ciach, ciach, ciach 40. Dobra. Noga do przodu, zgięta w kolanie, druga wyciągnięta, palce obciągnięte i się kładziemy. Wydychając powietrze. I chwilę tak zostajemy. Powoli się podnosimy. I zmiana nogi. I kładziemy się. I powoli się podnosimy. Kochani. Ach, i o to chodzi. Bo to tak jeszcze, jak jest chłodniej, a człowiek się zgrzeje, to tak troszeczkę wtedy go to powietrze chłodzi. A jak jest ciepło. Dziękuję Wam bardzo. Pozdrawiam serdecznie. Ale rowerku nie było. Kochani, rowerek musi być. To jeszcze to gdzie dzisiaj jedziemy? Dzisiaj jedziemy do Warszawy. Do Warszawy. O. O. I teraz leżąc, rozkładamy sobie ręce na boki, luźniutko ręce, tułów tutaj. Luzujemy ramiona, a nogi jadą. Jadą rowerkiem do stolicy. Do stolicy Polski. Może ktoś gdzieś jakieś lody zna dobre w Warszawie. Czy w ogóle może jakieś ciacho, pijalnia herbaty gdzieś słyszałam, że jest. No to dajcie znać. A może gdzieś pod Warszawą, gdzie jak człowiek by przejeżdżał, to warto się wybrać. No, jeszcze chwilunia i bioderka się relaksują. Nogi zmieniły pozycję na inną, na przeciwną. <laughs> O, niebo piękne, błękitne, ale jeżyki nisko latają. No czasem to tak wysoko, że ledwo ich tam widać. Okej. Kilka jeszcze razy takich. O, zobaczcie. O.
To jeszcze raz dziękuję. Na dzisiaj wszystko. Do jutra.